Hej kochani, witam Was na kolejnym odcinku z tej perspektywy, tak zwanej oczami jeźdźca. <laughs> Dzisiaj dzień drugi lonżowania <laughs> tego, że tak powiem, łobuza. Ostatnio, jejku, nie wiem, kiedy wydam ten filmik. Możecie sobie połączyć tamten filmik, gdzie strasznie brykał i co mi świecę walnął. Jak nie widzieliście, to zapraszam, tam na pewno ogarniecie, gdzie, co, jak jest. A dzisiaj stwierdziłam, że nie wsiądę na niego, <laughs> bo będę się za bardzo cykać. Żeby <laughs> jakaś krzywda mi się nie stała, bo to jest taki łobuz. Także dzisiaj po prostu podrążkujemy sobie coś, żeby się zmęczył i jutro sobie wsiądę. Także kolejna <laughs> perspektywa z lonży. Kolejny odcinek z lonży. Mam nadzieję, że Wam się nie znudzi, ale dam te najciekawniejsze fragmenty. Także mam nadzieję, że Wam się spodoba. I co, my się stępujemy. Zaraz zmienimy kierunek i ten. Będziemy sobie kłusować. Dobra, zmieniliśmy kierunek. On się bardzo pokazuje, że mu się nie chce chodzić. Bliżej jeszcze, niech na mnie wejdzie. Zaraz, czekajcie, muszę sobie jakoś to ogarnąć, dobra. Tak, jeszcze przed drągami. Tak, dobry pomysł, bumerang. Kus. Kusik. Dalej. Bumek. Tak. Wiadomo, trochę więcej tam lonży. Niech sobie biega. O, widzicie, jak mu się teraz jest, jaki biedny, zmęczony konik. Daje, że mu się nie chce biegać. Bumek, nie skracaj tak sobie. Muszę trochę pochodzić, żeby się rozbiegał. Okej, dobry koń. No i teraz gites. Dobra, zmienimy mu kierunek. Zbiorę trochę tu lonżę. Tak jest. No, słodki jesteś, chodź. Słodki jesteś, tak, chodź. Tutaj. No. Stęp. Tak. <clears throat> Kusik. Tak. Dobry. Że cieszy mnie to, że dzisiaj mu się tak bardziej nie chce niż chce, tak jak wczoraj. <laughs> Bo ja ten filmik, gdzie tak mi brykał i <laughs> stanął ten, postawił świecę, to nagrywałam wczoraj, ale zanim to przerobię, wstawię i tak dalej, to pewnie będzie już kilka dni później. Tak samo nie wpuszczę wam filmiku jednego po drugim z lonży, tylko raczej będzie tamten z lonży. Jakaś jazda, przewiduję. <laughs> Pewnie jutrzejsza jazda wyjdzie szybciej niż ten dzisiejsze lonżowanie, żeby jednak, wiecie, było trochę różnorodności. Dobry konik. A, i nie mówiłam, ale założyłam mu dzisiaj ochraniaczki, bo tak mi się widzi misiało. <laughs> Ale widzę, że jemu to różnicy nie robi, bo w sumie jak pierwszy raz do mnie przyjechał, <clears throat> to już było 3 lata temu, by the way, <laughs> to jak mu założyłam ochraniacze albo jakieś owijki, dobry koń, to strasznie pokazywał, że mu to przeszkadza, w sensie, no wiecie, tak nogami do góry, w ogóle nie umiał chodzić, go coś tam uwierało, <laughs> nie pasowało mu coś tam. A dzisiaj to już, no wiadomo, trzeba było to przepracować, nie? Żeby się przyzwyczaił, bo nigdy wcześniej nie miał zakładanych. O, przyjechał do mnie jako pięciolatek, który jeździł western. A ja go troszeczkę tutaj <laughs> pozmieniałam. Przede mną w ogóle nie skakał. A teraz w tamtym roku jechaliśmy nawet zawody 70 i 80 centymetrów. Także bardzo fajnie i pierwsze 120 skoczyłam na nim swoje. Też w tamtym roku, tamten rok 2023, to był taki najlepszy nasz rok, patrząc pod kątem sportowym, bo też sobie te stojaki, co widzicie, zrobiłam, te drągi. Galopujemy sobie już, niech się trochę rozgalopuje, bo my generalnie mamy duży problem z galopem. <laughs> Nie no, tak w sumie sobie myślę, że zazwyczaj u nas jak jest zima, nie, zacznę wam w ogóle opowiadać od początku. Jak jest zima, no to wiadomo, dużo mniej jeździmy, bo nie mam hali, bo koło domu mam stajnię. Także no, hali nie mam. To wiadomo, plac a to zamarznięty, a to zalany. Tym bardziej, że jest tutaj na łące.
Co prawda, tak jest. <clears throat> Co prawda był wysypany piach. Tak, dookoła tak jakby. Tak. Prrt. Prrt. Okej, niech chwilę pokusuje, jeszcze raz zagalopuję. Był wysypany piach, no ale to wiadomo, zmieszał się z ziemią, jest lepiej, co prawda, ale nie jest jakoś super ekstra fajnie. Także zima jest takim naszym przestojem, trochę przerwą i wtedy więcej jeździmy na przykład w tereny. Hop, galop. Hop. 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 Tak jest. I jak wracamy na wiosnę, jak się ładna pogoda zaczyna robić, nie jest aż tak mokro, to wtedy zazwyczaj mamy problem z galopem, ale z kłusem jest git, nie? A później jak już zaczynamy na przykład skakać czy coś, to wiadomo, tego galopu jest coraz więcej. Dobry koń. Tego galopu jest coraz więcej, a kłus jest takim, wiecie, przerywnikiem przed stępem, znaczy po stępie i przed galopem. Dobra, zmienię mu kierunek. Prt. Przez co jest taki pobudzony zawsze jak kłusujemy, bo wie, że będzie galop, nie? Takie niefajne zgadywanie, ale no nic nie poradzę. Wiadomo, ćwiczymy nad tym. Dobry konik jesteś, tak. No idź. Kusik. Przez co ten kus jest wtedy taki bardziej, wiecie, nasączony tymi emocjami jego. I moimi oczywiście. <laughs> Hop, galop. Hop. Tak jest. Także tak wygląda. I później właśnie kusik jest taki, no, troszkę gorszy. Dobry koń. A galop jest lepszy, bo wtedy już po tej przerwie ogarniam, jak to się wsiadało w konia w pełnym siadzie, w galopie. Przypominam sobie wszystko, jakie to mięśnie działały i tak dalej. Tak jest. <clears throat> Także to wiadomo, wszystko z czasem przychodzi. Hop, hop. Tak. Dobra, pogalopował sobie troszkę. Się jest zaciekawiony, co się dzieje. I ja tutaj te drążki teraz poukładam. Puszczę go na chwilę z lonży. Będzie mi łatwiej, nie ucieknie mi oczywiście. Mam nadzieję. Nie ucieknie mi. Będzie obserwował. I ja zajmę się za układaniem tych drążków. Myślę sobie, jak to zrobić. Na pewno jeden, żeby gdzieś tu na środku był.
Okej. A niech se tam idzie, nic się nie stanie. 2, 3, 4, 5. Dobra, tu będą na razie na kusik. A później przestawiam na galopik. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. Jest git. Myślę, że tak po prostej. Ja tu zakręcik. Da sobie radę chłopak. Także ja sobie złożę trochę tą lonżę. On poleciał się napić. <laughs> Idę po niego. I później sobie te drążki weźmiemy wyżej na oponki. Dobra, gites. Mamy go już na lonży. Kusik. Kus. Dalej. Tak. No ja postaram się go idealnie naprowadzać na te drążki. Dobry konik. Okej, jest git. Trzeba będzie teraz szerszym kółkiem najeżdżać. Ho, ho, prut, prut. Tak jest. O, już patrzcie, jak szybko biega. Ale to nic. Ho, ho. Super. Prrr. Chcę, żeby trochę się z nimi oswoił. Ej, no co ty? Poleciał mi za daleko. Ho, ho. Ho, ho. Muszę go teraz dopilnować. Okej, jest git. Super. Dobra, wydaje mi się, że jest trochę za daleko, bo bardzo musi się wyciągać. Z jednej strony no to spoko, nie? Ale mi raczej chodzi o to, żeby się nie stresował, tylko żeby się co? Wyciszał. Także te drągi powinny być troszeczkę o wyciszające, a nie jeszcze bardziej pobudzające. Dobra, myślę, że ile tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Jest git. Trochę jeszcze to. Git. Spróbujemy jeszcze raz. Ale już teraz drugą stronę. Kusik. Kus. Bumek. Tak jest. O. Tak, super. Okej, o to mi chodziło. Założę sobie rękawiczkę, bo mi odmarza ten łapa.
Super! Okej, o to mi chodzi. Że on się trochę uspokajał. <clears throat> Jednak. Ho, ho. Ho. Okej, dobry koń. Jeszcze raz na tą stronę. Prrt. Bardzo dobry. Okej. Zmienię mu kierunek. I zrobimy to samo. Chodź. Dobry konik jesteś. Dobra robota teraz, tak. Haha. Prrt. <laughs> Jaka odklejka. Haha. Się wkurzył, że się lekko przewrócił. Nie przewrócił, tylko prrt, potknął. Okej, strasznie szybko w tą stronę biegnie, nie wiem, o co chodzi. Ho, ho. Ho, ho. Prrr. Prrt. No za szybko mam wrażenie. Dobry. Prrt. Ho, ho. Ho, ho. Tak. No dobra, nic nie zrobię. Podniosę mu, to może wtedy zacznie bardziej jakby myśleć. Tak. I tak dobra robota, bo nie trącał. Także gites. Czekaj chwilkę. Ja to podniosę. Opsa. Tu też. Gites. Przejdź trochę. Tak jest. I tutaj podniosę. Dobra, będzie git. Wstęp. Tak. Kusik. Kus. Bumek. Kus. Kusik. Tak. Zobaczymy, co teraz wytworzy właśnie. <laughs> O. Nie spodziewał się tego, mam wrażenie. <laughs> Dobry koń. Bo pierwszy strącił. Nie szkodzi, nie? No ktoś se tam jedzie, tak, niech se jedzie. Nie szkodzi, że strącił, poprawimy.
Opsa. Okej. Teraz będzie się spodziewać. Nie będziesz się tarzać, chłopcze. Serio? Serio? No ja nie wierzę w niego, autentycznie nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. Naprawdę nie wiem. Mogę? Dawaj. Dawaj mnie to. <laughs> Dawaj. <laughs> Dawaj mnie to. O, dawaj. <laughs> Jaki słodki pyszczek. Dawaj, Bumek. Trzeba biegać. Dawaj. <laughs> Dawaj. Dawaj. <laughs> Nie kłóć się ze mną, ty. No. Byś jeść gałązkę, zwariowałeś. Tak jest. Okej. Tak, po najniższym, ale dobra, dobry koń. Dobrze zrobił. Idź dalej troszkę. Okej, teraz super koń. Bardzo fajnie teraz, bo podnosił sobie nóżki. Dobry. Potrzebował chwilę relaksu z gałązką. Okej, to stuknięcie nic nie znaczy. Ho, ho. Tak jest. Prrt. Dobra robota. <laughs> Dobra robota, tak. Dobra robota. Stępik. Tak. Kus. Kusik. Bumek. Nie wiem, czy mu się kupy nie chce. Tak podniósł ogon. Kus. Tak. Ciągnie do tamtego. A nie. Ale mnie wyrolował. Ja myślałam, że ciągnie do tamtego narożnika, bo tam zawsze kupę wali. Ty łobuzie. A ja ci odpuściłam takie rzeczy. Chciałam być... O, jednak. Dobra. Jednak się doczekaliśmy. <laughs> Lżej ci będzie biegać. No idź. Nie w tą. O, w tą proszę. Tak.
Kus. Tak jest. Dobry. Ho, ho. Prrrt. Bardzo dobry koń. No ślicznie przechodzi, podoba mi się. Ho, ho. Ho. Dobra, nic się nie stało, tu trochę szybciej. I stuknął dwa razy chyba. Ho, ho. Prrt, prrt. O jest! Tu wleciał jak nie wiem w co, ale dobra. Ho, ho. Dobrze jest. To, że szybciej, nie znaczy, że gorzej. Ok, ustawiam ją teraz na podwyższeniu z jednej i z drugiej strony. To dobrze zrobi, to przechodzimy do galopiku. Chodź. Najpierw w lewo. Idź. Idź. Tak jest. Kus. Kusik. Tak jest. Zobaczymy, co teraz nam powie. Okej, dobry koń. Stuknął troszkę. Pierwszego, tak jak wcześniej. Tak jest. Się zdziwił po prostu. Bardzo dobry koń. Tak jest. Prrrt. Prrrt. Okej, dobry koń. Dobra, ustawiłam teraz drążki na galop. Hop, galop. Hop. Prrrt. Żeby się poskracał. Dobry koń. O, tak. Ho, ho. Prrrt. No i po co szybciej? Prrrt. Okej, dobry koń. Prrrt. Super. <laughs> Ho, ho. Hop. Tak. Prrrt. Prrrt. Boże, on, żeby się... Dobra, podniesione drążki na galop. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Hop, galop. Hop.
Dobry koń. Okej, teraz przynajmniej sobie tak będzie dzielić. Prrt, prrt. Prrt. O jest, o jest. Hop, galop. Hop. Tak. Prrt. Okej, dobry koń. Odsunęłam mu jeszcze tak o pół metra. Ho, ho. Prrt. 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 Okej. Bardzo dobry konik. Jeszcze raz, niech tak. Hop. Prrt. O Jezus, o Jezus. <laughs> Co to się stało? Hop, galop. Tak. O, prrt. Prrt. Super, dobra, kończymy. Wiem, że tam prrt skończył. W sensie skończył, wiem, że tam skoczył źle, bo strącił. O, ale jest git. Hop. Hop. Tak. O Jezu, jak ładnie się tu zebrał. Dobry koń. O, prrt. Tak. O, bardzo ładnie, okej. Skończymy na tym. <laughs> Skończymy na tym. Ho, ho, ho. Super konik. Bo to mi się podobało. To był właśnie pierwszy raz, co jechał właśnie w prawą stronę. Kusuj chwilkę. I bardzo ładnie się zebrał. Zresztą widzieliście pewnie. Mi się bardzo podoba. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie i do następnego. Siema!